Daję ci, Adaś, mikrofon i będziecie się teraz świetnie bawiły. Mogę wam to zapewnić.
Dobra, tak więc moje drogie, znajdujemy się w magicznej kaplicy cudów, więc powiedzcie mi, czy w ogóle kiedykolwiek ktoś wam wróżył?
No właśnie nie, nigdy w życiu. Boimy się tego.
Nie ma się czego bać, to jest wszystko, to jest wszystko bardzo bezpieczne, tutaj się wszystko może zdarzyć, ale tylko rzeczy pozytywne. W każdym razie, ja myślę, że możemy zacząć od wróżenia z kuli. I teraz poproszę was o wymyślenie jednej litery, jednej cyfry i zobaczymy, co kula powie o tej kuli, co, co, z czym to, to będzie.
E, mam powiedzieć na głos? Osiem. Q.
Q. Litera Q, dobrze. Zobaczymy, co powie kula o literze Q i ósemce.
E, mm, M. Hmm. Mm. Sześć.
Dobrze, tak więc zacznijmy od Q i sześć. Od Q i osiem, dobrze. Tak więc kulo. Trz. Teraz uwaga, K. Czy to jest jakiś mężczyzna? Nie, to chyba nie jest jakiś mężczyzna, ale musicie się bardzo przyglądać. Może zaraz coś zobaczycie. K, K. Quebec. Quebec, Quebec, chyba Quebec. Mi się wydaje, że czeka cię podróż do Quebecu już niedługo. Już niedługo. Tam jest bardzo zimno, więc musisz wziąć ze sobą bardzo ciepłe kurtki, ale sześć? Ja myślę, że poznasz tam sześciu wspaniałych mężczyzn. Właśnie w Quebecu. Sześciu mężczyzn w Quebecu. To już niedługo. To już niedługo. Teraz przejdźmy do kolejnych. To powiedziała kula, to wcale nie ja. To ja jestem za to w ogóle nieodpowiedzialny. Przejdźmy do litery M i osiem. Litera M, litera M, litera M. Może jakiś, czy to podróż? Nie, chyba, chyba nie jakaś podróż, ale też widzę, widzę przystojnego mężczyznę, rosłego, odpowiedzialnego, ambitnego. Marek, jakiś Marek, Marek, jakiś Marek. Nie wiem, nie znam Marka, ale widać wyraźnie, że to jest Marek i będziesz miała z nim ósemkę dzieci. Ósemkę, ja nie, ja nie, ja nie wiem, nie wiem dlaczego kula to powiedziała, ale widać wszystko czarno na białym, słuchajcie. I teraz dobra, to już, to już jest jedna, już jest jedna wróżba. Tu możecie sobie wybrać specjalnie zaprogramowane kule. One pochodzą z Indii i przynoszą szczęście. Możecie wybrać jedno. Możecie też kamyk wybrać. Kamyk, który świeci w ciemności. Kuleczka i kamyk to jest jedna rzecz, ale mam jeszcze coś dla was. Kolejny prezent, mianowicie... Proszę, pomóż, potrzymam.
Dobra.
Ale to nie są zwykłe ciasteczka, bo to są ciasteczka, które zawierają, zawierają w środku wróżbę. Więc możecie wziąć jedno, możecie wziąć...
I jak przerwiecie ciasteczko, mo- może nad tym, żebyśmy nie pobrudzili za bardzo, wyciągniecie wróżbę i powiecie do mikrofonu, cóż tam w środku jest. Możesz zjeść, oczywiście, możesz nawet, ale bez wróżby jedz. Czy zjadłaś z wróżbą? Zjadłaś chyba z wróżbą. Nie, wróżba jest, wróżba jest.
Ale strasznie mała.
Ale, przy, ale to jest... Musiała się zmieścić w środku ciasteczka. Możecie przeczytać na głos, możecie przeczytać do siebie, jeśli będzie się do tego nadawała. Ja tych wróżb w ogóle nie, nie oddawałem. To nie zjedzcie tych wróżb. Czy to jest dobra wróżba? Czy nadaje się do powiedzenia? Dobra?
<laughs> Już wkrótce będziesz głodny. <laughs> Zrób ciasteczko!
A jaka jest twoja wróżba? Dobrze. Przegryźcie spokojnie. Możecie, możecie w ogóle, w ogóle wziąć sobie na, na, na drogę, na zapas tych ciasteczek. To są wspaniałe ciasteczka. Więc... Dobra, może ja przeczytam. Chcesz, żebym ja przeczytał? Dobra. Nie? Ty przeczytasz raz.
Ja. Gosia robi prawo jazdy. Już niedługo nie będziesz musiała jeździć komunikacją miejską. Będziesz mieć swoją limuzynę.
Bardzo dobra wróżba, to bardzo dobra wróżba. No jak więc dziewczyny, ja bardzo wam dziękuję za to. O, również, również. Polecam się na przyszłość. Zapraszam do mojej magicznej kaplicy cudów, gdzie wszystko się może zdarzyć, ale tylko pozytywne rzeczy.